Siemanko, witam was, słuchajcie, w filmie, w którym odpowiem wam na pytanie, dlaczego Vyse to obecnie najlepsza postać w Valorancie. Zagramy sobie nią rankedy i tak dalej. I poza tym pomówimy na w miarę ciekawe tematy. Oraz mam info co do wyników konkursu. Ale zanim przejdziemy do filmu, to zagramy sobie Switchplaya na odwróconym monitorze. Ludzie, jak to wygląda? <laughs> Czemu gramy na odwróconym monitorze? Bo tak. Bo tak sobie, bo tak po prostu. Człowieku, myszka do góry nogami. Szybka gra. To jest szybka gra? <laughs> Czekaj. Szybka gra, tak, do... Au. Mamy grę. Co? To jest Fracture chyba. Człowieku, dostanę skrętu szyjnego jakiegoś. Człowieku, gdzie ja jestem? Ej, dobra, tu jest taka schiza do góry nogami. Ej, zemdleję zaraz. Dobra, w tej rundzie gram z kosy, bo tak. Ej, no dobra. I podczas grania jemy góralki, bo tak. Stary, mam dwa wafle w środku. Ol, gigant. Dawaj go, dawaj go. Słuchajcie, każdy ma jakieś nieoczywiste wybory. Czy granie z odwróconym monitorem jest oczywiste? No nie. A czy sprawia radość? No tak. Typy chodzą po suficie, człowieku. I tak samo jest z góralkami. Nieoczywisty wybór, ale za to jaki smaczny. Zobaczcie teraz, jak ja to widzę. Wy to widzicie? Chłopie, to wygląda jak całkiem inna mapa jakaś do góry nogami. Co to za kable na ziemi? To wygląda, jakby to tak miało być. Ej, ciekawe, czy zjem batona do góry nogami. Ej, dobra, bo... Wracamy do filmu. Moi mili, moi drodzy, jesteśmy w grze, odpalamy sobie rankeda, brakuje nam takich mocnych dwóch meczów do Ascendanta. W sklepie mam takie coś. I słuchajcie, dzisiejszy film jest dość ciekawy. Mam kilka ciekawych tematów, o których musimy pogadać. Valorant na telefony, nowa postać Vyse, bo tu co do tego sobie naprawdę powiem, czemu to jest obecnie najlepszy agent w grze. Ale zaczniemy od info z wynikami konkursu, bo pod poprzednim filmem był konkurs na karnet, ten nowy. Ten o, piękny, a on jest naprawdę ładny. Ta kosa jest mega mocna, ona ma super animację jak Ruin Dagger. I jego wyniki są na moim Discordzie, masz linka w opisie, wbijaj tam. Kanał wyniki konkursów. No i co, może to właśnie ty wygrałeś. A jak już wejdziesz na tego Discorda, to nie pożałujesz, bo tam jest chłopie ile rzeczy. Możesz sobie znaleźć ludzi do grania, popisać na czacie, ja tam czasem wchodzę, gadam z wami, gram i tak dalej. Dobra, proszę mi znaleźć grę. Dziękuję bardzo. Byle nie Ascent i będę super szczęśliwy. Kurde. No nie lubię tej mapy, ale dobra, może Vyse jest ogólnie spoko na Ascencie, więc chociaż tyle. Słuchajcie, zacznijmy sobie może od tego, że mi się gra załaduje, bo co wam będę teraz gadał. Ale o, zostawcie łapkę w górę, po prostu, bo tak. I napiszcie komentarz góralki, miło im będzie. Napiszcie komentarz góralki. Każdy, kto tak zrobi, ma człowieku w szkole, nie wiem, chłopie szkołę ci odwołują normalnie za tydzień, jak tak zrobisz. Witam na mapie. Dobra, zacznijmy sobie od Valoranta na telefony. Bo ja nie chcę robić już kolejnego filmu na ten temat i gadać o tym, jak te Riot Games to ma tak, wiecie, no, miała być beta Valoranta w styczniu. Znaczy, żeby nie było, nie napisał tego oficjalny profil <laughs> Valoranta, no wiem o co chodzi, ale wspominali o tym Valorancie na telefony i tak się czeka, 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 chłopie, już jest wrzesień i nadal nic. Ale teraz jakiś tam mały przełom nastąpił, bo dostaliśmy w końcu jakieś info o tym, że już będzie za niedługo ta beta naprawdę. Do spania, proszę. A ty też, co ty, chłopie, tu robisz? Witam serdecznie z tej strony Vyse, całkiem mocny agent. No dobra, Reyna mnie pokonała, no niestety unlucky, hi. Ale co do nowego agenta Vyse. Widzowie, uważam, że obecnie najmocniejszy agent w Valorancie. A my tą rundę przegraliśmy, jak ja robię takie dwa entry niesamowite. W każdym bądź razie, dlaczego najlepszy agent w grze? Po pierwsze, super umiejętności, naprawdę, ten flash taki, który siedzi w jednym miejscu, ty go sobie aktywujesz na guzik, mega mocna sprawa. Po drugie, ta ściana nie tylko jest dobra na to, żeby zagrodzić jakieś przejścia, ale na spajka, potem wam w dalszej części filmu pokażę, jak sobie spajka zaplantujecie tu, ścianę dacie w tym miejscu, to nie da się defować po prostu. Bardzo mocne. Te ciernie, no ciernie są po prostu spoko, ulcik bardzo mocny, ale co sprawia, że ta postać jest najbardziej OP? To jest to, że ona jest nowa i nie każdy jeszcze się przyzwyczaił do tego, jak się na nią gra. Więc to sprawia, że obecnie ta postać jest naprawdę niesamowicie OP. I w zasadzie każda nowa postać jest bardzo OP, głównie przez to, że po prostu jest nowa, tak? I im niższe macie rangi, tym bardziej możecie to wykorzystywać, bo im niżej z rangą, tym bardziej ludzie w szoku będą. Brimstone jaki ninja w smokach, chłopie, chodzi. No nic, nice try. No zdecydowanie lepsza jest ta postać na obrońców niż na atakujących, bo po ataku tutaj, no to jest typowa postać na obrońców, typowa postać na obrońców. Ten flash idealnie, żebyś w sajcie go postawił gdzieś i kampił za jakąś strukturą. Ściany też idealne na wejścia, w sensie na wejścia przeciwników. Bo tak jak na plecy dasz, to bez sensu, nie działa jak trap Cyphera, bo no co z tego, że ci go zagrodzi, jak on i tak przejdzie. O kurde, Brimstone ginie, no właśnie. Tutaj ta ściana dość ciekawa, nie wiem czemu taka akurat. Tu dam pułapki, ścianę. Aha, bo Reyna jest jedna tylko. Może plecy idzie? Chyba tak. O, tu jest ten flash. Ja nie wiem, gdzie ona jest, sejwuje chyba. No, trzeba to wygrać, chyba że ona jest... A! A, no co za kamper. Niesamowite. No i zasejwała sobie Vandala. Ona ma 7-0 staty, ale już mnie denerwuje! <laughs> Bo takim kampieniem te fragi robi. Exit kille. Nie wiem, co by tu zagrać teraz, bo kurde, czy my chcemy fulla zagrać w tej rundzie? Takiego full, full. Ja zagram sobie szeryfa, żeby mieć na nexta. Niosę bronię z moich albo z przeciwników. O chłopie. Wait, wait, I will flash, wait, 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 wait. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Bierz tam broń. Ja coś rozwaliłem.
Free, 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 rotate, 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 rotate.
Okej, go back, go back. Nie musimy tu iść. To flasha biorę w ogóle ze sobą. Na wyprawę. Ty, nasi już w markecie. Wait, wait, wait for me and Reyna. Wait for me and Reyna. We will make noise here. Okay, you can go now.
Free, free, free market, free market, all market, all market, all market.
Trzech w markecie, o matko. Flasha tu. Ciernie tam. Ciernie tu. One right. I have wall on my right side. Wait, I have wall here. And I have flash. But watch out, Reyna.
Dobra. Operator City. Ale mu dałem heada ładnego.
Saving.
Let's go, hunt him, hunt him. Nie możemy mu dać tego operatora zasejwować. Brimstone, go first. Nice. Dobrze, no jakby tego operatora zasejwował, to byłoby ciężko, chłopaki i koleżanki.
Take up, take up.
Możecie pisać w komentarzu, jak tam w ogóle nowa szkoła. A, znaczy nowa szkoła, no jeśli ktoś poszedł do nowej szkoły. Albo nowa klasa i tak dalej. Ja poczytam, możecie pisać. Albo może, nie wiem, ktoś dopiero na studia idzie za miesiąc. Albo ktoś nowa praca, coś tam tego. Iś, iś. Mam ulta w tej rundzie. Pasowałoby go. Dobra, rozwaliłem mu kamerę. Ale dostał bułę. Oni mają eko. Cypher zaraz puszuje B. W tej rundzie ulta nie ma co używać, bo oni mają i tak pistolety. No nie, jakiś włos mi w ogóle pod myszkę wleciał. Nie przeszkodziło mi to, ale dziwne. Się dziwnie szurało. No szkoda trochę tej rundy teraz. Dobra, ale kupią nam. I have my ult, we can go B. Cypher is playing here. But okay, wait, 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 Cypher is playing here. On nas może łatwo dość zatrzymać. Let's do this. Let's go B, bait him his traps, and then come back to A, and then come back to B. Market, market one. Coś zniszczyłem, ale nie wiem co. Market maybe operator. O, Reyna tu jest. Wait, I will use my ult? Okay, using my ult.
Off.
Left side, left side. No nie wiem, oni grają w 4B? Co tu się dzieje? To jest jakiś, nie wiem. Ktoś u nas ma streama i nas tym snajpują, o co tu chodzi? Kurde, ta runda przegrana, ale to jest chore, nie? Bo to nie jest, że oni zrotowali pod to B. Vice wcześniej grała A, jak idziemy B, to Vice magicznie zawsze gra B. I jest rozstawiona. Cypher wtedy tak samo, a Cypher po prostu gra B. Ale Reyna jeszcze tutaj dopomaga z site'u. Chamber gra w ogóle też w markecie naokoło.
Cześć, Folwarr!
A skąd ty to wiesz? A ja coś mówiłem? A to ja nie wiedziałem, że godą nawet. No dobra, siemanko.
Ale kto?
Folwarr.
Nie, nie jest.
<laughs> Taki raper to jest.
O, sorry.
500 subskrypcji ma.
I jak to będzie Vice, to ja wychodzę z gry.
Wait, wait, wait.
Tu jest... Dobra, to oni... Ma ktoś streama? Oni stream snajpują. Zakradam się tu. Wow. On gra B. Czekaj, czekaj. Zeskoczył.
Prawie.
A! Mogłem wcześniej biec od tego Heavena, żeby go tak złapać bardziej. No teraz po obrońcach im pokażemy. Bo to jest postać typowa na obrońców. Zagram Phantom. Ja z nimi jadę teraz równo.
Rotatka, rotatka.
No, rotuję, bo to jest chyba znowu Vice.
Czemu oni zawsze...
Ja nie wiem, właśnie mówię, no co rundę gdzie idziemy, to oni tam siedzą.
Dobra, ultuję go.
Reyna tam.
<laughs> Jak szerszenie z ula wylecieli.
Reyna tu. Chodźcie ba.
<coughs> Biorę tego operatora. Co? Nie, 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 nie.
No i Esia. Reyna była tu, mówili.
Plantowany kapanosik.
Kabanosik zaplantowany, co? 104, leczy się. Nie wiem, jak to nie trafiło. Operator tam leży.
No.
Mamma mia, chłopie. Jak to nie trafiło? Grać tego opa, albo Vandala bym tego typu.
Możesz mnie tam.
Patrzcie, siekam Chambera tak.
Ale nie jest git.
I go nie ma. I nie ma. Lancelot z strzałką. No dobra, lepsze. A, myślałem, że on nie ma opa.
Czekajcie, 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 flasha mam.
Ma 5000 i gra opa bez kewa? Czy mu rzucili? No to się umiem dogadać. No dobra, no unlucky, tak. Unlucky. Unlucky.
Cypher na AB chyba. Chyba mam line pika, a to tylko chyba. Daj przetestować, daj przetestować, no ty.
<laughs> Nie dał przetestować. Teraz Wandalfa gramy. Gandalfa, Wandalfa. Muszę otwierać tabelę na koniec meczu. To jest moje postanowienie noworoczne, <laughs> widzowie. Jest nowy rok wrzesień. Albo nowy rok szkolny, tak? Wyjdziecie do szkoły niektórzy. Nawet większość bym powiedział. Easy. Walimy go drugi raz na pyrkę. No i elegancko. Ja pierdzielę. Tu się go nie... W trzech shorta grają, no! Wytłumaczcie mi to! W trzech grają shorta. W sensie, no ten trzeci to z A zrotował, ale Clove gra shorta, ten z ustawką tutaj po prawej drugi i jeszcze trzeci szybko dobiega. To jest ustawione. Drodzy państwo! Ty, mogę tego wandalka? Dziękuję bardzo.
Dajcie mi orba podnieść na multa. Chodźmy A, bo nie ma co chodzić B, bo tam cały czas Cypher jest.
Ale fajny wandal!
Lewo.
A ten gdzie? Ej, ultuję ich chyba. Czekajcie. Nikogo nie siekłem. Top 5 kolcy! Heaven, heaven. Ja pierniczę, no to... Dobra. Nic się nie dzieje.
Fuck, 108 dostał.
Oby ty... Zero ma ta Vice, totalnie. Ode mnie 4 się dostała.
No jest try.
Nie, give me the toilet.
Ten Cypher jest dobry.
Kurde. O, śpiewając tę piosenkę.
Mam.
Dawaj. No, ale to takim scyzoryk mały.
Kurde, ale Sigma!
<laughs> Kurde, ale głośno. Sigma, Sigma. Nie no, Sigma to ja...
Ale mamy ulty, mamy trzy ulty, użycie ulta.
Tak, dokładnie.
Na przykład market jeden niech użyje.
Patrzcie, ja tu robię Ace'a.
Albo ja bym Breacha użył tutaj, żeby rozwalił nam wszystkie trapy, ja wam ci mówię.
Po prostu. Co on robi? Mega <laughs> dobre.
A nie, to nie to użyłem.
No, nice try, nice try.
Nie, nie to użyłem, nie to umiejkę.
Dobry był fleszyk, wiecie co? Feniks, weź sobie tego ulta. O dobra, nieważne. No dobra, ja go nawet nie biorę, bo i tak nie będę go miał w tej rundzie.
Na sajcie jest chyba. Masz jakiegoś flasha? Tam wej? Postawię nam trapa.
Ja mam, ja mam.
Nic nie widzę. Oni wyszli, ja idę im naokoło na plecy, bo ja no nie ma szans, że się przebije inaczej. Musicie wytrzymać się chować. Chambera jeszcze, proszę.
Prawo jest. Na spajku teraz.
Możesz spuszować.
Ajdź. Oj, karamba, no.
Nice try.
Ten głupi trap musiał mi przeszkodzić. Dobra. Teraz obrońcy i to robimy comeback. Teraz to wygrywamy. Ściana.
Wygrywamy, wygrywamy.
Tutaj. Fleszyk. Nie wiem. Tutaj. A poczekaj.
Ile kile muszę zrobić, żebyś do znajomych? Kurwa.
Wygrać grę. O, patrz, zróbmy takie coś.
Aha. Dobra, no, dobra.
Tu go damy, a ja się tu schowam.
Pulvarito, zgadzasz się?
No, dobra, dobra. A co ty powiedziałeś jeszcze raz?
Że jak wygramy, to znajomych idę do.
Że... Czy mi dodasz do znajomych?
A, dobra, no.
Jak wygramy.
Dobra, dobra.
Dobra, okej, okej.
Każdego dodaj.
Kurka, rurka, no! Dwóch ten.
Trochę lipa.
Wszyscy. Wszyscy A, wszyscy A.
Kurczę. Ugrywamy to Lancelot. No nie no, no nie no, unlucky.
Nice try.
Ale kurde, to taki mecz jakiś dziwny.
Chyba jednak nie będę cię miał w znajomych.
Mega
Fajnie.
Dziwne było to, że po tych atakujących to gdzie nie idziemy, to tam przeciwnicy siedzą rozstawieni w setupie, człowieku.
jesteś ustawiony.
To jest mega dziwne akurat. Mega sus. Może tam cheater jakiś siedzi sobie. No nie wiem, co tu się dzieje.
Dobra, no.
Proste.
Dawać, ja może jakiś stack B, coś ten iść. Kupię ścianę.
Ja zostanę.
I się schowajmy mocno.
Co?
Ja tu ścianę rozstawiłem. Jadą B, lecą, lecą.
Dać wam smoka?
Nie, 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 nie. Nic, nic, nic nie dawaj.
Dobra.
Niech wyjdą. To wtedy pikujemy.
Dwóch nam idzie jest.
My na daleko nie mamy szans.
Dawaj, o. A, C, D, nie, la ma victima. Ogólnie to tak, ja nadal to podtrzymuję, to jest najlepszy agent w grze, widzowie. Bo to nie jest duelista, to nie ma być duelista, który leci i robi po 50 fragów, ale tak teamplayowo to jest mega dobry agent.
Co to jest za trap, no?
Tylko trzeba mieć też dobrą drużynkę. Znaczy, w sensie ja nie mam złej drużynki. Nie mówię, że mam złą drużynkę. Po prostu przeciwnicy są... No ta Reyna w enemy jest... Kurde, tak mnie denerwuje, nie? Za bardzo lepsza jest. Bo ja mam spoko drużynkę. A, Rikona, dobra.
Co?
Rikona, Rikona, tak, tak.
To nie ma znaczenia, co?
Chcesz trade'a?
A co masz? Może być. Dziękuję bardzo.
Dart w zamian.
Oślepił mnie on! Nie mogę, co ja robię?
Chamberlain.
Ale ich ograłem. W mainie, w mainie.
Przepraszam za mój performance. Jest on niewybaczalny. O, Feniks ma mój celownik. <laughs> Dawać go. Kąsacie go. Ajdź! Ajdź! Nice!
A.
Iś! Nie no, ja mam 8 killi, jestem gównem, tak szczerze. Dobra. Ajajajajajajaj. Chcę już Jeepa Wranglera i content z campingów. Tutaj jest pora na Guardiana.
Mówię wam, po prostu muszę Guardiana mieć. Tutaj damy ścianę, żeby się nie przedarli. I jeszcze flaszyka, o tutaj, o kurde, taki bokiem trochę. Zawijas. Mid coś.
Nie flashuj, nie flashuj. Bo oni tam...
Trzech, trzech, trzech albo czterech.
Nie chciałem na wszystkich pikować.
Wow! Let's go! Pięknie, ale teraz coś pofarciło w końcu. Proszę, nie przegrajmy tego, chłopaki. Błagam, błagam, ja was błagam. Dacie radę, dacie radę, oni mają szeryfy.
Obydwojga nam idzie, obydwojga.
Dwóch jest tutaj, na mid, dwóch mid.
Użyj sobie tych trapów.
W Rejnie nadzieja, bo Sowa ma 50 HP. Chociaż też może i tak pokąsać ich. No ale on jest na jednego strzała z szeryfa. Nice. Ojejciu, i teraz 1 na 1. Oj, ale emocje, widzowie. Nie, nie, nie! <laughs> Co tu się dzieje? Niemożliwe to jest. O, nie przejmuj się, bratku.
Stres. To był stres, stres, to był stres.
Na spokojnie. I ja pierdzielę, co ja oglądam.
Spokojnie, spokojnie. Jeszcze to bierzemy.
Ale rozumiem, rozumiem, no to jest... Zdarza się każdemu. Tak od pleców najciężej. On chyba rozwalił <laughs> komputer. Była przerwa na to, żeby monitor podnieść z podłogi. No i on... Dobra, ona ma lepszy... Komputer ma lepszy, po prostu, mówię wam. Mamy tak, szeryf, pompa, judge i vandal. Skibidibi. Jak to wygrywasz, to rozdaję ci 1000 złotych.
Chciałbym być na jego sytuacji. W jego sytuacji. Srasek kał.
No dobra, szeryf na ostatnią rundę, no i co?
1,5 na 30 kili ma. Już dopiero teraz obudziłem.
No właśnie, mnie ona denerwuje po prostu. A, bo ci mikrofon łapał R, R, R.
Aha. A, no.
Też ich zaraz ultuję. Czekajcie, ja zaraz ich ultuję. Robimy Victory Royale. Ale sieka ulta.
Reloadner chciałem.
No Reyna z klasikiem <laughs> sieka nawet. Nice!
Leczka!
Za to nie będzie dodania do znajomych?
Pięknie.
No właśnie, no.
<laughs>
Z takiego klaszyka?
Piu, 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 piu. A ja, widzowie, witam was serdecznie. Dobra, fleszyk tutaj, ściana tutaj, ciernie kolce tutaj i jeszcze tutaj i wygrywamy ten mecz. Ja się tu tak rozstawiłem, a tutaj idą na drugi bombsite.
Sorry, że tak późno kupiłem. Na A coś.
Czuję to B. No B jest czyste.
50 Reyna i Clove.
Idę im na... A, nigdzie nie idę.
Mid jest jeden. Spike Catcha macie. Kurde, bele, mole. Jak to wygra, to ma... Ja nie mogę zamykać tabeli na koniec meczu. Karamba!
Nice try, GG.
Dobra, dziękuję bardzo, chłopaki.
GG.
Pozdrawiam. Film, że Vice jest najlepszą postacią w grze i zamykam tabelę. No trochę unlucky. Minus 23! <laughs> Ale tu patrzcie, jak pięknie na Vice leciałem. 28, 19, pięknie. Dobra, widzowie. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja, komentarz. Komentarz.